Czystość bieli połączona z najbardziej szlachetnym kolorem, czyli złotym. Co to jest? Nowa kolekcja marki Eurofirany, która została zaprojektowana specjalnie na trzydziestolecie firmy. Spójrzcie, jak te dwa kolory idealnie się komponują. Piękne białe zasłony ze złotym motywem. Coś dla bardziej odważnych, czyli dla osób, które lubią wzorzyste tkaniny. Ale nie tylko. Jeżeli macie stonowane wnętrze albo nie chcielibyście tak dominującej zasłony, spójrzcie na tą. Bardzo ładna, elegancka, świetny geometryczny wzór. Czy to wszystko? Oczywiście, że nie, ponieważ marka Eurofirany to nie tylko gotowe produkty, ale też tkaniny na metry. Co to oznacza? To, że możecie zamówić w dowolnym rozmiarze oraz kolorze zasłony, narzuty, poszewki. Co zawiera kolekcja Blanca? Oczywiście pościel, którą ja osobiście uwielbiam. Naprawdę bardzo fajnie się pod nią śpi ze względu na to, że jest to tkanina oddychająca. Jak jesteśmy przy pościeli, to nie może zabraknąć narzut. Mamy olbrzymi wybór w tej kolekcji narzut właśnie do sypialni. Są to narzuty gładkie, tak jak te, z takimi pięknymi graficznymi przetłoczeniami, ale też mogą być w motyw roślinny. Jeżeli lubicie taki lekki błysk bling bling, coś idealnego dla mojej mamy, mogą być nadruki w kolorze złota, albo tutaj z taką piękną aplikacją też w kolorze złota. Projektantka firmy Eurofirany dba o każdy najdrobniejszy szczegół we wnętrzu. W całej kolekcji nie mogło też zabraknąć ręczników, żebyście mogli stworzyć piękne, spójne wnętrze. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Co wyróżnia te ręczniki? Przede wszystkim jakość. Bawełna, z której są wykonane, świetnie chłonie wodę, ale jest też bardzo miła w dotyku. Oczywiście tutaj też mamy dekorację w postaci takiego starego złota, która nawiązuje do całej kolekcji. Złote obrazy, które idealnie dopełnią piękne wnętrze. Świece zapachowe, które nadadzą aromatu i klimatu waszym wnętrzom. Ceramika dekoracyjna i wiele, wiele innych bardzo ładnych i gustownych dodatków. Co powiecie na koc? On jest nie tylko elegancki, ale jeszcze bardzo przyjemny w dotyku, ponieważ został wykonany z wysokogatunkowej bawełny. Dodatkowo macie go w dwóch kolorach. Co to znaczy? Wystarczy, że obrócicie go na drugą stronę i macie wersję ciemniejszą.
Jest tak przyjemny, że ja już rozmarzyłem się o drzemce, natomiast Was zapraszam do salonów Eurofirany, które są w Waszych miastach, ale też do sklepu internetowego oraz do sklepów partnerskich na zakupy właśnie tych rzeczy oraz wielu innych bardzo ładnych, eleganckich, ale też wysokiej jakości produktów.